Nowy update, nowe boty. Patrzcie na to. A nie, chwila! Nie, to tylko Class Wars! Społeczność się cieszy i ja też się cieszę. Mam nadzieję, że wy również się cieszycie, bo otrzymaliśmy od Valve Summer Update, który zresztą bardzo mi się podoba. Musieliśmy na niego co prawda trochę czekać, ale w końcu się doczekaliśmy. I warto było czekać, bo poza oczywiście przedmiotami kosmetycznymi, barwami wojennymi, drwinami, otrzymaliśmy aż 14 nowych map, z czego aż 4 należą do zupełnie nowego trybu na serwerach swobodnych, czyli przez wielu lubiany tryb serwerów społeczności. No, ta część update'u jest chyba najlepsza, jednak gdy chciałam przygotować materiał do tego filmu, niestety map z Saxtonem nie widziałam. Ludzie na serwerach mówili, że podobno Valve naprawia ten tryb, no ale na YouTube widać pełno gameplayów z Saxton Hale. Link do tego gameplaya, który widzicie w tle filmu, zostawiam w opisie filmu. Bardzo się cieszę z tego, że Saxton Hale wchodzi jako oficjalny tryb. Mam nadzieję, że będzie cały rok, nie tylko na Summer Update. Poza tym unikalnym trybem wraz z Summer Update weszła jedna z map z trybem, który co prawda jest już rozpoznawalny w Halloween, Player Destruction. Oczywiście w wydaniu wakacyjnym nie jest spooky, tylko sweet. No zobaczcie tylko na tą foczusię, no normalnie nie mogę. Mapa sama w sobie jest również bardzo unikalna. Nie widziałem jeszcze podobnej do niej mapy. Te kolorowe domki i vibe wakacji nad morzem bardzo mi się podoba. Ogólnie mapy są niesamowite, każda z nich wyróżnia się unikalnym stylem. Otrzymaliśmy bardzo stylistycznie rozpoznawalne dla TF2 mapy, takie jak Rotunda czy Cashworks, ale również mapy, które nawiązują do już klasycznych i lubianych map, takie jak niesamowicie malowniczy Sulfur, <laughs> jaki śliczny, nawiązujący do Suijina, czy przepiękna mapa Phoenix, chyba moja ulubiona z tego update'a, która nawiązuje do wielu map, które stylistycznie nawiązują do takiego pustynnego klimatu, tak jak Badwater, czy Gold Rush albo Hoodoo. Poza tym oczywiście zupełnie świeżo i nowo wyglądające mapy, tak jak wcześniej wspomniana przeze mnie mapka Selbien, chyba tak to się czyta, z foką, ale też na przykład Pelican Peak z niesamowitym fioletowym niebem, trochę przypominających mi halloweenowe mapki. Bardzo nietypowo wyglądającą mapą, która zresztą <laughs> jak zobaczyłam, to miałam ciarki, bo myślałam, że Valve dodało zielony team. Wiecie, myślałam przez chwilę, że to spawn zielonego teamu, tak jak w TF2 Classic. Mam nadzieję, że te mapy wejdą na stałe do puli całorocznych map, bo bardzo mi się podobają. Poza mapami weszły niesamowite taunty, zobaczcie tylko. Najbardziej chyba podoba mi się ten taunt, wiecie, z memem. Bardzo też cieszy mnie, że Heavy otrzymał swój pojazd. Inne klasy mają już takowy, niektóre nawet po kilka, więc i na Heavy'ego wreszcie przyszła pora. Ech, Heavy jest tak zaniedbaną klasą. No i oczywiście przedmioty kosmetyczne. Do nich nie zaglądałam, bo możliwe, że zrobię reaction video. Jest jednak minus tego update, minus, który mam nadzieję, że zostanie szybko załatany. Otóż już parę razy crashowała mi gra. Taki błąd mi wyskakiwał. No i nie ma co się dziwić, update jest świeży, więc najpewniej na dniach Valve to załata. A na to przynajmniej liczę. Mieliście okazję już pograć chwilę w TF2? Ja niewiele, ale już wiem, co będę robić w weekend. Buziaki do następnego.